Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. Zanim przejdę do tematu odcinka, chciałabym powitać ostatnie 5 osób, które dołączyły do naszej rodzinki subskrybentów. Bardzo wam dziękuję, a w dzisiejszym odcinku kupimy kilka koni i udamy się na nowy westernowy event. Mam nadzieję, że nie słyszycie innych dźwięków w tle, ponieważ mam otwarte okno i właśnie słyszę karetkę. A tymczasem, słuchajcie, pamiętajcie, żeby dużo pić wody, ponieważ mamy już wakacje, a temperatury są naprawdę wysokie. Dlatego pamiętajcie, żeby pić wodę. Słuchajcie, tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, ponieważ aktualizacja jest naprawdę wielka. Zobaczcie w ogóle, ile ja tutaj mam zadań. Co nie? To jest bardzo dużo. Tutaj coś, tutaj coś, tutaj coś. A na ranczu to w ogóle mamy tego mnóstwo. Teraz słuchajcie, proponuję, żebyśmy zobaczyli nowe belgijskie konie, które są właśnie tutaj, o, i zobaczymy, bo wcześniej mi się kompletnie nie podobały, póki nie zobaczyłam kilka w grze. No i też takie jedno zdjęcie, dlatego zobaczymy, czy może jakiegoś nie kupimy. Na pewno kupimy, słuchajcie, dwa walizkie. Albo jeden, bo jeszcze do tego gniadego coś tam, coś mi zaczyna przeszkadzać w nim. No i oczywiście dwa apalosy, najpiękniejsze apalosy, jakie tylko widziałam. Czekam, nie mogę się doczekać, aż się w końcu kupimy. Nie mam pojęcia, jakie damy im imię. Coś po prostu przyjdzie nam do głowy, jak je zobaczymy. My jesteśmy już tutaj, gdzie nasze belgijskie stoją. To jest naprawdę bardzo ciekawy event, naprawdę bardzo długo na niego czekałam i miałam nadzieję, że SSO taki event właśnie zrobi. Jesteśmy tutaj, już widzimy pierwszego belgijskiego, który wygląda w ten oto sposób. Ma ładną maść, ale czy ja bym go kupiła? No nie wiem, nie jestem za bardzo przekonana. Tym bardziej, że Izabelków jakoś tak bardzo, za bardzo nie lubię. Nie, chyba te jabłuszka mi się nie podobają, chociaż są lepsze niż o te tutaj jabłuszka. Więc nie, zobaczymy może inne konie, bo mam tutaj ich kilka. Jeszcze mamy dwie maści. Mamy tą maść, która no jest ciekawa. Ma bardzo ładne cieniowanie, ma bardzo ładne łaty. Ogólnie musiałam sobie wziąć ręce i tak wiecie, bo ja jestem przy oknie i mi tu troszeczkę tutaj jest jaśniej i mniej widzę tych detali tego konia. No na razie to tak nie bardzo, ale zobaczymy tego drugiego, który wygląda troszeczkę jak traken. Ma czarną głowę. I tutaj biało-czarny ogonek. No ja nie wiem, czy mi się ten koń podoba. No nie wiem, wiecie, serio nie wiem. To ładny on jest, podoba mi się jego pyszczek. No tak im dłużej na niego patrzę, tym bardziej chce mi się go kupić. Ale wiecie co, ja sobie zostawię te belgijskie, bo tak, no tak nie najlepiej mi się podobają.
I przejdziemy się do walijskich. Jak nie kupimy jednego walijskiego, no to chyba przyjdziemy po niego. Jeszcze zobaczymy. Na razie zobaczymy walijskie. Tam na pewno kupimy, słuchajcie, tego jabłuszka. To na bank. Tak, i więc gdzie musimy pojechać? My musimy pojechać do chatki Hermita i tam zobaczymy nasze nowe, piękne walijskie. A te walizki stoją właśnie o tutaj i są prześliczne. O Boże, ten to wygrywa wszystko. Jest taki piękny. Ładniejszego walijskiego nie było. A tutaj mamy gniadego. Niewidzialna ściana, słuchajcie. Ej, to przeszkadza. Ten konik jest cudowny, zajefajny. Muszę po prostu go mieć, nie ma innej opcji. Co prawda tutaj ma bardzo takie jasne te cienie. Ale on ma pyszczek śliczny. Ja jestem pewna, że będzie wyglądał pięknie w krótkiej. Oj, tak, wygląda prześlicznie. To bierzemy tego. No właśnie, a ten tutaj? Chciałam go kupić, ale teraz tak średnio, nie wiem, nie jestem pewna. Wiecie, no tak, nie wiem. Nie kupimy go, zaoszczędzimy troszkę. Może kiedyś, kiedy indziej go kupimy. Teraz musimy kupić tego i to bardzo. Myślę, że nawet zestaw, który mam teraz na sobie, byłby do niego idealny. Więc, kochana Aguniu, muszę ciebie rozebrać, wybacz mi. No nie, no to tak przeszkadza bardzo. I teraz bierzemy tego. O, ktoś tu tego wziął konia. No ładny jest, ale mi tak jakoś średnio się podoba ten koń. Dobra, zobaczmy tego, bierzemy, znaczy nie zobaczmy, po prostu bierzemy go. Spersonalizuj i kup. I teraz musimy wybrać jakieś bardzo, bardzo fajne imię. Wiecie co? Mam pomysł, dajcie mi chwileczkę, ja znajdę imię i zaraz do was wrócę. Hejka, już do was wracam i słuchajcie, mam imię dla tego konia. Po pierwsze, zrobimy jednak z niego wałacha, a po drugie, imię to będzie brzmiało Cloud, czyli inaczej to jest chmura, ale to będzie Cloud i zaraz zobaczymy. Właśnie tutaj już sobie szukam, patrzyłam, czy jest takie imię. Prawdopodobnie nie mam żadnego konia o tym imieniu. No właśnie, słuchajcie, mamy już tak naprawdę wszystko. Mamy imię, mamy płeć, mamy również i wiek. Także wybieramy kup konia. I tak, mamy naszego kochanego kucyka. Boże, jaki on jest cudowny. Słuchajcie, bierzemy dosiądź teraz i zobaczmy, jak my wyglądamy na nim. Cudowny. Boski on jest, no prześliczny. No i czy nie wyglądamy pięknie? Wyglądamy prześlicznie, a ten koń jest naprawdę przeboski. Uwielbiam. Dobrze. Czy my będziemy brali tego gniadego? No znowu ta bariera. Halo! Nie, gniadego na razie, słuchajcie, nie bierzemy, ale o, ho, ho, tego to Pierwszy raz widzę, ale nie, nie podoba mi się. Mam za dużo takich koni, więc sobie tego odpuścimy. Będziemy mieli tego i słuchajcie, wybierzemy się teraz na Rancho Starshine, tak, na Rancho Starshine, ponieważ tam mamy kolejne Apallosy. Z tym, że słuchajcie, pierwsi wybierzemy do Moorland, ponieważ czeka tam na nas Josh. Więc tutaj podjeżdżamy do naszej podwózeczki, a raczej statku i wybieramy stajnię Moorland, ponieważ tam właśnie jest Josh. I to jest ciekawe, ponieważ już grałam wcześniej, znaczy weszłam do gry, żeby zobaczyć, o co chodzi z tą darmową zmianą wyglądu. Myślałam, czy może dodali nowe sylwetki, ale jednak nie. Nie dodali nowych sylwetek, tylko po prostu dali darmową zmianę wyglądu. Ja to na razie zostawiłam sobie na później. Ja z tym nic nie zrobiłam. I przy okazji, jak tak jeździłam, to zauważyłam, że on też zmienia swoje położenie. Jak ja byłam tam w miasteczku Sunny Polany, to on był na farmie Steve'a. Wiecie co? Jeszcze tak zanim, to myślę, żeby go nakarmić i się w ogóle nim zaopiekować. Więc tutaj sobie wjedziemy do stajni, tak, wjedziemy do stajni i się nim zaopiekujemy. Tak, tutaj konik, będziesz miał czyszczone kopytka. Obawiam się tylko, bo w sumie nie pomyślałam, obawiam się tylko, że będę miała zbagowane karmienie, więc nie będziemy go karmić, bo nie chcę mieć znowu pomarańczki w rączce. No i podniesiemy poziom naszego konia, żeby mógł cwałować. Tak, i jeszcze go przy okazji wyczyścimy, a jedzonko da się innym razem, ponieważ by mi się zbagowało. Ale on jest słodziutki. A właśnie, bo on ma w ogóle też dodatkową animację. Proszę, zrób... A nie, nie może zrobić przecież, bo nie mamy poziomu. Dobra, słuchajcie, jestem ciekawa, czy w ogóle poprawili animację tych Apallos, ponieważ mieli wprowadzić też taką poprawkę, bo był błąd, który zmienił niektóre animacje. Ale teraz pogadamy z Joshem. Heja, chcesz dowiedzieć się więcej o obozie Dziki Zachód? Rancho Starshine organizuje wyjątkowy obóz letni Dziki Zachód. Dołącz do nas i poczuj prawdziwy smak życia na Dzikim Zachodzie. Iha! Mam zabrać cię na Rancho Starshine w jaką w boju? O, dzień dobry, witam, witam. A czemu to takie jasne jest? O Boże, ale miałam ścinkę. Tyle osób tutaj jest. Wow, no dobra. Pogadamy jeszcze z nim. Jesteśmy na miejscu, chyba już wystarczy tego kowbojskiego slangu. Dłużej nie dam rady. Okej, to my sobie to z tą Lisą potem porozmawiamy. Na razie chcę tutaj pozwiedzać. Co tutaj? O, ale tablica. <gasps> Okej. No, trochę się dzieje.
Trochę tutaj też ludzi jest, bo mam lagi. Jest Apalosa pierwsza. O, są dwie Apalosy. No, czy to nie jest cudo? Co to jest? Okej. Tutaj mamy dwa sklepy związane z Dzikim Zachodem. Też myślę, że ponieważ ta impreza ma trwać 4 tygodnie, a chyba w ostatnim tygodniu ma być dodana impreza plażowa i to pewnie będzie zaktualizowane w takim sensie, że tam już będą jakieś rzeczy, jakieś nowe ubrania. Na razie sobie zobaczmy, co mamy w tych tutaj sklepach. Jestem ciekawa, co... O, może zobaczymy tutaj wpierw. Sklep. O, ale mi się to podoba. <gasps> Ale cudeńko. <gasps> Muszę to wszystko mieć. Może nie do tego kucyka to pasuje, ale to jest takie piękne. Potrzebuję to, naprawdę bardzo potrzebuję do swojego życia. Ole! Jak ja bardzo potrzebuję te rzeczy, naprawdę, słuchajcie. No to co? No to po prostu będę codziennie chyba znowu skałki robić, żeby to wszystko kupić, bo raczej nie widzi mi się kupować tego za Starcoinsy, bo naprawdę zbankrutuję. Wolę sobie zaoszczędzić, ale Boże, to jest cudowne. To jest cudowne, to cudowne, to cudowne. Co to jest? <gasps> No nie, ja to muszę zebrać? A zobaczmy sobie, czy naprawili te animacje. Ja wolę jednak w to nie wjeżdżać w ogóle. <laughs> Boję się, co to jest. Zobaczmy te animacje. To jest taki piękny koń. <gasps> Piękny. A mi się... A, zmienili, poprawili animację! Super, no teraz to jest dopiero Apalosa. Jaki piękny koń. Weźmiemy sobie dwa teraz, w tej chwili. To będzie klacz, ja bym chciała ją nazwać Stella, jeśli dałoby się. Ale chyba się nie da. Jak to piękne! Nie potrzebuję ciebie w koreczkach. Słuchajcie, to są najlepsze Apalosy, jakie kiedykolwiek widziałam. Albo ta, albo koreczki. Koreczki mu zostawimy. Tutaj będą koreczki. A tutaj myślę, żeby dobrze pasowała gumeczka. Czy jednak nie? Nie ma gumeczki, ona jest czarna w ogóle. Ja chyba zejdę z konia, żeby mieć lepszą widoczność. To wygląda ładnie w króciutkiej. Dobrze, zostawimy sobie go w króciutkiej, tego w koreczkach i będziemy je kupowali. Te odeślemy do stajni i któregoś zaraz sobie weźmiemy i jakoś ładnie, wiecie, westernowo, bo trzeba się ubrać do eventu. Ubierzemy. To musi klacz być, to musi się nazywać Stella. Stella, tak, Stella. Jest tutaj jakieś imię? S.
Co tutaj mamy? Mamy steel. I jest może... A, jest chyba. Nie ma tutaj A? Nie, to już chyba star byłoby dobre. Jeśli mogę w ogóle dać takie pojedyncze star. O, nie ma takiego konia. No to będzie star. Będzie klacz, będzie dorosła i będzie star. Kupujemy konia. Jezu, w końcu te apaloski są u mnie. No przepiękne. No czy to nie jest przepiękne? A, bo ona ma inną grzywę. No, będzie trzeba zmienić. Wyślij do stajni. Jedną grzywę niestety się wzięła nam. I teraz bierzemy tego. I tego kompletnie nie wiem, jak nazwać. Jakoś dziko trzeba go nazwać. A zobaczmy wind, bo to jest szybki wiatr. Nie ma! To bierzemy i to będzie ogier. Tak, wszystko jest. Na pewno wszystko mi się podoba, bierzemy. I mamy nasze piękne, cudowne apaloski. I tak, i wyślij do stajni. Cudownie! Mamy przepiękne konie u nas w stajni. Tylko trzeba by się ubrać stosownie do imprezy. Więc jedziemy do stajni i tam się przebierzemy, bo jak mi tutaj brakowało tyle osób, bo Rancho Starshine zwykle jest takim opuszczonym miejscem, ale jest przepięknym miejscem. Więc się naprawdę bardzo cieszę, że tutaj tyle się dzieje teraz, bo uwielbiam Rancho Starshine. To jest chyba taka moja ulubiona miejscówka z tych wszystkich. Ogólnie to ja się cieszę, że ten tęczowy event się już skończył, bo on się dosyć bardzo znudził. 4 tygodnie to jest naprawdę bardzo, bardzo długo. Aj, tak, mam swoją star. Jest przepiękna. Tak, musimy ciebie teraz tutaj ubrać i się przebierzemy jakoś fajnie. Mam nadzieję, że coś fajnego wykombinujemy z tym koniem. Ojejciu, coś mi tutaj wleciało. Co to jest? Na monitorze tutaj takie coś mi pełza. Aha, ścinki takie tutaj teraz są. Ale piękny koń. Dobra, a zobaczmy, czy może w sklepie będziemy mogli... No i w coś wlazłam. No i mam. Śmierdzące kopyta. Dobra, zobaczmy, czy w sklepie coś bym sobie znalazła, co by mi tutaj pasowało. Nie, nie bardzo tutaj coś jest. I w tym drugim pewnie też nie będzie. No nie, raczej nie. No nie wiem, no jeśli bym miała coś kupić, to do tego, no to chyba o to by było. No, teraz mi się, słuchajcie, bardziej tak podoba. Miło cię widzieć, Elsa, witamy na ranczu Starshine. Przygotowaliśmy kilka aktywności, dzięki którym każdy może poczuć ducha dzikiego zachodu. Korzystaj z dobrodziejstw życia na ranczu, eksploruj dzicz i baw się dobrze wraz ze znajomymi. Właśnie po to powstał obóz Dziki Zachód.
Nisa, pokażę Ci kilka aktywności, których możesz się podjąć w wolnym czasie. Porozmawiaj ze mną, by dowiedzieć się więcej o tablicy obowiązków. O, no i tutaj już coś dostajemy, co jest fajne. Wiem, że tablica obowiązków nie jest <laughs> najbardziej ekscytującą rzeczą na świecie, ale jeśli chcesz doświadczyć prawdziwego życia na ranczu, to warto od niej zacząć. Zamontowaliśmy tę nową tablicę w tym miejscu, ponieważ potrzebna nam była pomoc, by rancho mogło dalej funkcjonować. Jeśli chcesz nam pomóc, odwiedzaj nas śmiało każdego dnia. Damy Ci kilka zadań do wykonania. Chętnie skorzystamy z Twojej pomocy. O, fajnie. I tutaj? Dziękuję Ci za przybycie, Elsa. Czy masz jakieś doświadczenie w zaganianiu zwierząt? To może potem. <laughs> Na razie pogadamy. Jeszcze Josh się odezwał? Pokażę Ci kilka miejsc, które warto zobaczyć w wolnej chwili. Tutaj znajdują się sklepy. Tak, to my sklepy już widzieliśmy. O, pokażę nam potańcówkę? Teraz? No pewnie, że tak. To jest stary, dobry parkiet. Pokaż nam, co potrafisz. I teraz gdzie? O, a tutaj coś jest? Bo tutaj widzę parę osób. Tutaj również znajdziesz weterynarza, który zajmie się twoimi końmi. O, jej, tutaj już jestem? Okej. Gary Goldtooth zostanie z nami kilka tygodni. Zajmuje się sprzedażą produktów rzemieślniczych. Chcesz go poznać? Pewnie. Znajdziemy go dwa kroki stąd. Chodźmy do niego. Tak, i on jest właśnie tutaj. O, w tym miejscu. Wiecie co, właśnie tak sobie myślę, że ja tych belgijskich nie będę kupowała. Może innym razem, kiedy mi się bardziej spodobają. O, cześć! Cieszę się, że udało Ci się do nas dołączyć. Mam kilka produktów rzemieślniczych, które przydadzą się podczas Twoich przygód. Jeśli przyniesiesz mi samorodki złota, chętnie się wymienię. Pewnie się zastanawiasz, skąd wziąć złoto, prawda? Jeśli interesuje Cię wydobywanie, mogę Cię nauczyć, jak znajdywać złoto. Widzisz tę rudę złota? Podejdź do niej i spróbuj wydobyć ten kruszec. To naprawdę proste, wystarczy uderzyć w odpowiednim momencie, by pozyskać złoto. Wykonaj serię prawidłowych uderzeń, by zmaksymalizować ilość wydobywanego złota. Voila! Możesz teraz zebrać swoje skarby. Podróżując tutaj zobaczysz zarówno złoto, jak i rudy złota. Miej oczy szeroko otwarte.
Oj, mamy to teraz zrobić. Kiedyś te złoto było... O, ale to fajne jest. Kiedyś te złoto było, dosyć dawno w sumie. I zostało to zapomniane. A teraz wróciło. I ja się nawet cieszę. Uwielbiam, gdy SSO robi coś i potem to wraca. Okej, dobra. O! <gasps> Czyli to jest tak samo. I teraz to zbieramy. No nie, no teraz mam to coś ciągle w ręce. I zabieraj to ode mnie. Ja nie chcę tego mieć w rączce. Teraz cały czas będzie mi... Ale ty... Ej, ale ja wyglądam, jakbym to nosiła w ogóle. Co myślisz, Elsa? Chcesz zająć się wydobyciem złota? Pewnie, gdybyście mi to zabrali. Ale ja wyglądam, jakbym to w ogóle trzymała. <gasps> Oni to zaktualizowali! Oj, tak nareszcie! Ale ja się cieszę! Mega! Ale to cudownie wygląda. O kurka! Tego się nie spodziewałam. Ale mi się podoba i słuchajcie, to jest naprawdę świetna aktualizacja. Ja jestem zakochana. Tak czekałam na to, cudowna! Przepiękne konie, przepiękne ubranka, wszystko jest takie cudowne. No ja zakochana jestem. Teraz pogadamy, słuchajcie, z Karlem. Dziękuję ci za przybycie, Elsa. Czy masz jakieś doświadczenie w zaganianiu zwierząt? Zaganianie to fajna praca, wystarczy skierować zwierzęta we właściwe miejsce. Są inteligentne, dlatego zapędzanie ich nie powinno być zbyt trudne. Zobaczmy, jak sobie poradzisz. Spróbuj przeprowadzić je od białej flagi do czerwonej. Easy. Chodź, owieczka, lecimy! Inaczej dostaniesz kilofem. <laughs> Ej, ale będzie super robić z tym kilofem zdjęcia. No, co prawda to jest taki denerwujący błąd, ale... Och, wygląda na to, że te konie są dość uparte. Właśnie dlatego poprosiliśmy Gary'ego, by przygotował dla nas przynęty. Nie, to wygląda fajnie. No z tym kilofem, patrzcie, przecież to wygląda, jakbyśmy go trzymali w tym siodle. Oni to zaktualizowali, serio. Przecież tego nie było. <gasps> Byciu! Proszę, weź te przynęty jako prezent. Wyjaśnię ci teraz, jak działają przynęty. Zaoferuj kuszącą wiązkę trawy i kwiatów nawet najbardziej upartemu koniowi, a ten zmieni się w łagodne zwierzę, które chętnie będzie za tobą podążało. Się wymienię z tobą, koń. O, fajnie. <laughs> To już się mam i co, i idę? <gasps> Ale super! Prawda, że są skuteczne? Udało ci się. Oj, to wszystko? Okej, dobra. To my wracamy, słuchajcie. Jak leci, Elsa? Poznaj naszego byka.
Okej, widzisz ten kapelusz? Możesz go dla mnie odzyskać? A co się boisz byka? A! Jezu, mnie goni! Hop, koniu! Nie! <laughs> Ej, on mnie nie zostawi tak łatwo. O, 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 o. Zgubiłam go. Dobra robota, to było niebezpieczne. Ten byk nie zawaha się i będzie próbował staranować ciebie oraz swojego konia. Musisz zachować ostrożność, gdy znajdziesz się w pobliżu tego rozwścieczonego zwierzęcia. Nie sądziłem, że tak szybko się zgodzisz. Zawsze robisz wszystko, o co cię ludzie proszą. To było dobre, Josh, to było dobre. Ostatnio mieliśmy problem z bestiami, dlatego skontaktowaliśmy się z Garym. Dał nam domowej roboty odstraszacz bestii. Och, nie martw się, nie jest szkodliwy dla zwierząt. Po prostu brzydko pachnie, naprawdę brzydko. Dałem ci nieco odstraszacza, teraz idź i spróbuj odzyskać kapelusz. Mam, faktycznie. Jak to działa? Sio! Jak to zrobić, ej? Mam to spryskać, ten kapelusz? Jak ciebie tutaj popryskać? Nie ma jego! Ja nawet tego nie użyłam! Nie ma byka! Przechytrzyłam go. <laughs> Właśnie tak tyś to... Zachowaj ostrożność w pobliżu bestii i w razie konieczności używaj odstraszacza, albo po prostu kombinuj, żeby go nie użyć. Widzę, że zaczynasz przyzwyczajać się do życia na ranczu. Mogę zająć ci chwilę? W trakcie przejażdżki po ranczu znalazłem ten klucz. Przypuszczam, że ma coś wspólnego z kilkoma łobuzami, którzy nazywają się buntownikami. Nie sprawiają zbyt wielu kłopotów, ale powinniśmy mieć ich na oku. Poszukajmy ich. Czy to nie przypadkiem są te kaprany? Nie zdziwiłabym się, gdyby to były kaprany. A tutaj! Nie, to nie jest buntownik. O, cześć! Coś mi się zgubiło. Co to było? Ach, tak! Jorkola! To było gdzieś w okolicy Nowego Gaju. Proszę, daj znać, jeśli uda ci się coś znaleźć. O, tutaj musimy z nim porozmawiać. Chyba warto rozejrzeć się w tym miejscu. Hej, spójrz tam, skrzynia! Wygląda na to, że w pobliżu nie ma żadnych buntowników, ale ten wilk może sprawiać problemy. Spróbuj otworzyć tę skrzynię, a ja będę wypatrywał innych wilków. Uważaj na wilka, w tym przypadku musisz ruszyć głową. Co ja mam z tym wilkiem zrobić? Uciekamy! O nie! Goni nas!
Weź go złap! Josh! Łap go! Nie chcę go! Wilk, zostaw mnie! Zostaw, nie wolno! Nie jestem jedzeniem, naprawdę, uwierz mi, nie smakuje dobrze. Było miło, prawda? Elsa, nasza misja tutaj dobiegła końca. Było miło, gonił mnie wilk i chciał mnie zjeść, tak. Dokładnie. Czas wracać na rancho. A co z twoją Jorkolą? Musimy znaleźć twoją Jorkolę. Wróciliśmy cali i zdrowi, dzięki za pomoc. To była super dobra zabawa. Wiesz już o wszystkim, co dzieje się wokół rancza i na nim. Do tego udało ci się przechytrzyć strasznego wilka. Teraz czas wyruszyć na przygody. Chętnie posłucham o twoich wyprawach przy ognisku. Ruszaj, udanej zabawy z przyjaciółmi. Aha, to są buntownicy. Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Co my tu robimy? Chyba raczej co ty tu robisz? Daliśmy szansę obozowi Dziki Zachód, ale był dla nas zbyt luksusowy. To trudne życie na świeżym powietrzu jest lepsze niż siedzenie na pięknym ranczu. Po co ktokolwiek miałby tam spędzać czas, gdy jest tyle do odkrycia? Chcemy poczuć się jak dawni kowboje, którzy spali pod gołym niebem i musieli wykazać się sprytem, by poradzić sobie w dziczy. Tak patrzę na ciebie i dochodzę do wniosku, że łatwe życie na ranczu ci się spodobało. Nawet dziecko zauważy, że nie pasujesz do takiej spartańskiej grupy jak nasza. Słucham? Słuchaj, dobry ze mnie człowiek, nie chcę cię dołować. To nie twoja wina, że na ranczu jest ciepła woda. Przecież widać, że teraz życie w trudnych warunkach nie jest dla ciebie. Ale jeśli nawet tak troszeczkę myślisz o dołączeniu do nas i chcesz nas przekonać, że dasz sobie radę z tak trudnym życiem, musisz pokazać swoje umiejętności, ale nie takie, że wykonujesz pracę dla Karla i innych. Musisz zademonstrować, jak sobie radzisz w dziczy. Widzisz tę skrzynię? W głuszy jest ich znacznie więcej. Jeśli znasz ten las naprawdę dobrze, nie będziesz mieć problemów ze zebraniem wystarczającej liczby skrzyń, co pokaże, że masz potencjał, by dołączyć do buntowników. Być może tak nam zaimponujesz, że zdobędziesz nagrodę. Coś, co pozwoli ci się dopasować do naszej spartańskiej grupy. Na co czekasz? Ruszaj! Wróć, gdy wykażesz się umiejętnościami przetrwania w dziczy. Czy nam coś tutaj jeszcze zostało? Słuchajcie, raczej nie. To już raczej będzie zaraz wszystko. Wzięliśmy wszystkie zadania i klikamy zaakceptuj zadania.
Okej, i nic. I po prostu chyba musimy do kogoś podejść? Coś zrobić? <gasps> Jaki śliczny koń! A co? Co z nim jest nie tak? Przecież to jest ta klacz z ziobakiem. Ale co ta klacz ma na głowie? Czy to są włosy? To jest bardzo, bardzo dziwne. Pomożesz temu malcowi? Może pojeździsz po lonżowniku stępem, żeby źrebak mógł cię naśladować? Tak, ale to fajne jest, słuchajcie. Tylko mnie zastanawia, dlaczego ta klacz ma włosy. Wałeczki ma. Ktoś chciał jej fryzurę zrobić? <laughs> Nie rozumiem. Ależ pięknie idzie z uniesionym łbem. Dzięki, Elsa. O, i to wszystko u ciebie, czy coś jeszcze? A, stajnię posprzątać jeszcze mamy. A jak to się robi? Ja nie wiem, jak mam ci pomóc. Mam to po prostu rozwalić? Wziąć rękoma? <gasps> Jest łopata! Mam ją! A co to już? Posprzątane? To by było na tyle z tego odcinka. Na koniec chciałabym jeszcze poinformować, że duża część Was mnie ogląda, a nie subskrybuje. Będzie mi zatem bardzo miło, jak zostawicie pod filmem lajka i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeśli film się Wam spodobał, zapraszam do zostawienia na dole komentarza i koniecznie dajcie znać, co sądzicie o nowym evencie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia! Bye!